Nie próbuj sprzedać wszystkim klientom. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak próba sprzedaży do każdego klienta, który się u ciebie pojawi, czyli to myślenie, że każdy klient na wagę złota może zabić biznes. Czyli dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego nie wolno próbować sprzedać wszystkim klientom. Dzień dobry, witam Cię na kanale Człowiek w Biznesie. Człowiek w Biznesie to podcast o tym, jak mądrze sprzedawać, czyli jak sprzedawać dużo, jak sprzedawać drogo, ale przede wszystkim jak stale budować rosnącą grupę ambasadorów Twojej marki. To jest też podcast o tym, jak mądrze zarządzać, czyli co robić, żeby ludzie, żeby zespoły realizowały z zaangażowaniem cele. Ale przede wszystkim jest to podcast o tym, jak zadbać o siebie, czyli jak nie być niewolnikiem własnego sukcesu, a raczej być jego mądrym beneficjentem. Ja nazywam się Tomasz Kalko, jestem psychologiem biznesu, ale przede wszystkim ciągle aktywnym menadżerem. Zapraszam Cię na następny podcast z serii Człowiek w Biznesie. Była kiedyś firma, która sprzedawała ekskluzywne produkty i miała dziewięćdziesiąt procent rynku, dziewięćdziesiąt procent klientów płaciło tej firmie za jej rewelacyjny produkt. Ale menadżer tej firmy nagle popatrzył na rynek, na statystyki i zobaczył, że dziesięć procent klientów nie kupuje ich produktów. dziesięć procent klientów idzie w produkty cenowe, kupuje produkty cenowe, kupuje produkty konkurencji. Doszedł do wniosku, kurczę, jeżeli jest dziesięć procent klientów, dla których cena jest ważna, tych dziesięć procent klientów to też jest jakiś pieniądz, no gdzieś się trzeba rozwijać, to dajmy może tym klientom, dla których cena jest ważna, tańszy produkt, po prostu zakomunikujmy, że mamy też produkt dla tych klientów. No i wprowadzili produkt, który był skierowany do tych dziesięciu procent klientów i puścili komunikat: oto my, producent najlepszego produktu na rynku, mamy też produkt tani i ten tani produkt też jest całkiem dobry i on jest skierowany do ciebie, kliencie, jeżeli dla ciebie cena jest ważna. No i rzeczywiście część z tych dziesięciu procent klientów zaczęło kupować ich produkty. Tylko stała się rzecz bardzo istotna, która niestety zachwiała równowagą całej firmy. Dlaczego? Dlatego, że ci klienci, którzy dotychczas płacili drogo, kupowali te drogie produkty, dawali zarobić tej firmie, nagle zaczęli się zastanawiać, ale kurczę, jeżeli oni mają też produkt tani i mówią, że ten tani produkt też jest dobry, no to dlaczego my mamy kupować ten drogi? I nagle się okazało, że ten rdzeń To czyli to, co dawało rzeczywisty zysk firmy, że tutaj nagle cały rynek się zachwiał i klienci zgłupieli, przestali rozumieć, dlaczego mają płacić drogo, poszli w te produkty tanie i nagle się okazało, że ci klienci rozsypali się po wszystkich producentach i nagle się okazało, że firma stanęła na skraju bankructwa tylko dlatego, że próbowała nie stracić tej specyficznej grupy klientów, którą tracili. Uwaga, nie wolno walczyć o wszystkich klientów na rynku. Trzeba zdecydować się, kto jest moim klientem, a kto moim klientem nie jest. Zajeżdżam kiedyś do małego przedsiębiorcy, kiedy pracowałem jeszcze jako przedstawiciel handlowy, ale też już jako szkoleniowiec, trener, osoba, która uczyła swoich klientów, edukowała. Zajeżdżam do jednego z moich klientów, a on mówi: Tomek, ja po tym twoim szkoleniu to mam takie przemyślenie, wiesz, ja muszę zadbać o konkurencję, ja muszę się postarać, żeby moja konkurencja miała co robić. No dobra, dobra, czekaj, o czym ty mówisz? No wiesz, ja tak zacząłem się zastanawiać, że jeżeli ja walczę o wszystkich klientów, to ja ściągnę do siebie wszystkich klientów i będę miał tych klientów fajnych, tych dobrych, tych, z którymi mogę zbudować partnerską relację, ale będę miał też tych klientów reklamujących, tych klientów, którzy są wiecznie niezadowoleni. I jak ja będę walczył o tych klientów, tych wiecznie niezadowolonych, to ja tak mam taką, takie w ogóle spostrzeżenie, że ten klient wiecznie niezadowolony, to on często potrzebuje jeszcze więcej czasu niż ten klient dobry. Ten klient niezadowolony jeszcze wraca, składa reklamację. I właściwie to ja nie chcę tego klienta. Ja chcę, żeby tego klienta obsługiwała moja konkurencja. Ja muszę o nią zadbać. Niech oni mają co robić, niech obsługują tego klienta, a ja w tym czasie będę obsługiwał tego klienta, tego dobrego, tego, z którym da się zbudować partnerstwo, ja będę miał dla niego czas, on mi zapłaci za mój produkt, za moją usługę, to ten klient będzie utrzymywał mój biznes, a konkurencja niech się zajmuje tymi klientami, z którymi ja nie chcę współpracować. I oczywiście brzmi to trochę jak żart, ale w gruncie rzeczy to jest bardzo mądre spojrzenie na biznes. Jeżeli my dokładnie wiemy, kto jest naszym klientem, a kto nim nie jest, to jesteśmy w stanie ułożyć komunikację z rynkiem dokładnie pod tego klienta. Jesteśmy w stanie tak ustawić cenę, żeby ta cena była dla tego klienta gdzieś w górnych pułapach jego możliwości, ale żeby była dostępna, ponieważ jeżeli będziemy próbowali sprzedać wszystkim, no to część klientów zacznie nam mówić hola hola, za drogo, takie produkty można kupić taniej, żeby nie powiedzieć, że niektórzy klienci będą nawet komunikowali, ojej, jesteście złodziejami, chcecie zarobić na mojej krwawicy. No bo rzeczywiście jest grupa klientów, dla których taka wartość, czyli te wysokie pułapy cenowe, to już będzie nawet na granicy oszustwa. No i teraz pytanie, gdzie my chcemy kierować tą swoją ofertę. Czasem robi się to w ten sposób, że Inaczej się nazywa produkty, ponieważ ta historia, którą opowiedziałem na początku, to jest prawdziwa historia jednej z wielkich firm, tylko że ta firma wprowadziła ten tani produkt pod swoją marką. Gdyby ta firma wprowadziła ten tani produkt pod zupełnie inną marką, który by się nie kojarzył z ich głównym produktem, to możliwe, że to by była nawet ciekawa opcja biznesowa. Ale w związku z tym, że oni to wprowadzili jako jeden brand, jako jedna marka, to nagle się okazało, że to był bardzo duży błąd. I teraz musisz zdecydować, z jakim produktem docierasz do jakich klientów, bo jak nie podejmiesz tej decyzji, to zawsze coś będzie nie tak. Czyli jeżeli twoja cena będzie za niska, to ten klient, który chce kupić bardzo dobry produkt, bardzo dobrą usługę, będzie myślał, no nie, to chyba nie jest naprawdę dobre. Ja nie chcę tych tanich produktów, nie chcę tanich usług, bo ja jestem klientem ekskluzywnym. Ja chcę zapłacić za coś, co jest bezpieczne, co jest wartościowe. I uwaga, ten najlepszy klient od ciebie nie kupi, jeżeli twój produkt, twoja usługa będzie tania. Z kolei, jeżeli twoja usługa będzie droga, to oczywiście znowu jakaś grupa klientów od ciebie nie kupi, bo będziesz za drogi. Dlatego tak ważne jest targetowanie tego, co robisz, do konkretnych grup klientów. Musisz wiedzieć, do kogo docierasz i docierając do tej grupy klientów, musisz zaakceptować to, że jacyś klienci od ciebie nie kupią, ponieważ to nie będzie dostosowane do ich potrzeb. I to jest bardzo ważna informacja. I oczywiście, jeżeli, nie wiem, świadczysz jedną usługę, to to nie jest proste, bo musisz zdecydować, gdzie są ci twoi klienci, nie masz nic w zamian. Jeżeli sprzedajesz produkty, czyli nie wiem, jesteś producentem słodyczy, twoja firma produkuje słodycze, no to wtedy możesz stargetować produkty, czyli te, wtedy możesz produkować produkty dla średniej grupy klientów, dla tych klientów, dla których cena jest super ważna i możesz mieć linię produktów ekskluzywnych, bardzo drogich, do wąskiej grupy klientów. I oczywiście pewnie się domyślasz, że tych klientów super, super drogich będzie mało. Największa grupa klientów to zawsze jest środek, czyli to są ci klienci, którzy chcą kupić dobry produkt, dobrą usługę, ale w miarę tanio. No i oczywiście jest ta grupa klientów cena, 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 cena. I oczywiście możesz mieć wtedy produkt lub usługę dla tych klientów, ale nie możesz z jednym produktem, z jedną usługą próbować docierać do wszystkich, bo zawsze będziesz miał jakiś problem, zawsze będziesz miał jakąś dychotomię. Zawsze ktoś ci powie albo, że za drogo, albo ci powie, że no to ja chyba od ciebie nie kupię, bo dla mnie to ty jesteś za tani. Oczywiście klienci najczęściej tego nie mówią, tylko po prostu nie kupują. Więc warto targetować klientów, warto rozumieć, do kogo docieram, warto rozumieć, jakiego klienta chcę, a jakiego nie chcę, czyli mówiąc najprościej, nie wolno walczyć o cały rynek. No dobra, mam nadzieję, że to spojrzenie na biznes jest przydatne. Mam nadzieję, że to Jak opowiadam w swoich podcastach o biznesie, o tym, jak budować swoją markę, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, jeżeli jesteś sprzedawcą, to mam nadzieję, że to Ci pasuje. Jeżeli masz podobne spojrzenie na biznes, jeżeli masz podobne wartości, to ja nazywam się Tomasz Kalko. Moja strona to jest tomasz kalko kropka p l. Jestem trenerem, szkoleniowcem, konsultantem, pomagam rozwijać biznesy. Jeżeli chcesz, masz takie wrażenie, że możemy razem wzmocnić swój biznes, to po prostu napisz maila na biuro małpa kalko kropka p l. Oczywiście dzielimy się swoją wiedzą na Facebooku, na LinkedInie, na YouTubie. Jesteśmy na wszystkich dostępnych kanałach. Znajdź nas, polub nas. Będziesz dostawał więcej informacji. Jak wejdziesz na moją stronę, możesz zapisać się na newsletter. Będziesz dostawał co tydzień maile z jakimiś fajnymi, ważnymi informacjami. Ja nazywam się Tomasz Kalko. Życzę Ci, żebyś sprzedawał dużo, drogo i żebyś miał zadowolonych klientów. Trzymaj się, hej. Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Jeżeli to wszystko, o czym opowiadam, jest zgodne z Twoją wizją biznesu, z Twoimi wartościami i widzisz przestrzeń do tego, żebym wsparł Twój biznes w rozwoju, żebym podzielił się swoją wiedzą z Tobą lub z Twoim zespołem, to zapraszam Cię do kontaktu. biuro małpa kalko kropka p l. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie podcastu. Tomasz Kalko.